Siema, muszę znowu od nowa nagrywać, bo mi się film nie zapisał. Pierwszy 100 subskrypcji dostają 1K Robux. Więc zapraszam. To będzie 10-minutowy film. Jakąś muzyczkę puszczam. Więc zapraszam na mój kanał Kapi_Damian. No, więc pierwsze subbskrybentów będę miał 1K Robux. Damian Ferrari.
Zacina ci się przeglądarka? Zużywa za dużo RAMu i nie możesz sobie normalnie grać w gierki i oglądać w tle YouTube'ka? Nie chcesz przegapić
I teraz życie jak z bajki, gramy w te Counter Strike'i, noszone CK majtki.
Więc zapraszam.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku.
Daj gościu, daj gościu.
Nagle stop, jakiś mur, groźny cień. Ach, to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz. Jeśli takich gór nie da się przeskoczyć, jeśli takich gór obejść nie da się, no to góry do góry, dziecięca wiara, może, niech może, porzucać zaraz. Góry do góry, może, nie może się doczekać na wielkie plus.
Będzie.
Piękny świat przemierzasz pomalutku. Nagle stop, znowu mur i ten cień. Ach, to żal, to wielka góra smutku. Ale ty otrzyj łzy, mocno wierz. Jeśli takich gór nie da się przeskoczyć, jeśli takich gór obejść nie da się,
No to do góry.
Dziecięca wiara, może, niech może, porzucać zaraz.
Się doczekać, no to w góry, do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzucać zaraz, w góry, do góry, może, może się doczekać na wielkie blue. Tam wielka góra złości, tam wielki ból, tam góra wątpliwości, wystarczy już. Na góry już się nie gap, powyżej spójrz, pomoc pochodzi z nieba. No to w góry, do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzucać zaraz, porzucać góry, do góry, może, nie może się doczekać, nie może się doczekać. No to w góry, do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzucać zaraz, w góry, do góry, może, nie może się doczekać na wielkie blue.
Dobra, ja czekam, albo będziemy skakać. Najlepiej się skacze. Dajcie mi jednego grosika. Please, donate. Ostatnio zarobiłem, wcześniej mi się film nie zapisał, to zarobiłem 5 robuxów. Dajcie to 50 robuxów albo nawet więcej. Tu sobie wpisujecie mój nick kapi Shift D A M I N. Na przykład pierwsze 100 robuxów, znaczy 100 pierwszych subskrybentów daję wam 1K. Tak. 1K. Więc tak. Proszę was. Potrzebuję na odcinki dla was. I bez hejtu, proszę was, bo wy mnie hejtujecie i potem ja nie mogę.
Znów 18.
Znów 18 mam. Hej! Sorry, że tak długo, lecz tak wyszło. Od zera do setki się zbierałem jak Fred Flintstone. Przez 2 lata oglądałem bajki i nic, no bo tak bardzo chciałem znowu małym dzieciakiem być. Sentymentalny ze mnie gość, czasem żyję tym, co było. I wielu powie, że to błąd, kurwa, ale jakby mnie to jeszcze obchodziło, co mówi ktoś. Ej, dobra, powiem ci coś. Się czuję, jakbym znowu miał 18 i tak samo zawstydzony mała brał cię na randkę. Potem se grał na konsoli z ziomem i palił gandzie. Kminił, co dziś będę robił, a nie o tym, co ważne.
No więc tak.
Nawet teraz daję to w cudzysłów, bo do dzisiaj w środku we mnie żyje impuls, który tak samo jak tamten uważa, że to nieważne.
Proszę was.
I chcę przeżyć takie akcje, by je pamiętać na zawsze, nawet jak mnie dojedzie Alzheimer.
Będzie 10 minut tylko. No minut.
Słuchaj, jesteś bardzo zdolny, mądry facet, więc dasz sobie radę jeszcze i znów będzie tak, Boże, po co ja się stresowałem?
Place donate.
Zobaczysz.
Znów 18.
Nie mam, ten czas minął mi nawet nie wiem kiedy. Otwórz flaszę. Jak na skateparku za szkołą wtedy 18 ma. Proszę was, bo ja potem nie mam robuxów, a chcę was na odcinki dawać i proszę bez hejtu, bo ja potem będę miał, no, nie będę, bo ludzie mi z kolonii hejtują. Takie jednej.
Teraz wszyscy skaczą na ten numer Happy Loving, a ja w ręku z perłą się czuję jak z diamentami. I to nie moja wina, że chcemy się wiecznie bawić. Czuję się jak dziecko, pomimo że dorastamy. Mam 26 lat, łańcuch za 26K.
Jeszcze mam drugie konto z Robuxami, co u mnie na drugim koncie jest 10k Robuxów.
No bo więcej jest wart. Zwariowałeś? Ja pierdolę.
Ja wam dam jeden.
No tak, dziś są moje urodziny, więc tańcz. Znów 18 mam, ten czas minął mi, nawet nie wiem kiedy.
Minął.
Otwórz flaszkę, jak na skateparku za szkołą wtedy. 18 mam.
Zaraz będziemy kończyli.
Znów 18 mam.
Albo może być tam 10, albo nie wiem, 100, ile chcecie, możecie mi dać. Ja wam nie bronię.
Sizer. New stuff is in the city.
I get the smash 'cause I get the bottle.
Zaszedłem so far. Bawią się tu przy tym na imprezach so hard. To nie fart, mordo, to duszy hard. Biegnę jak hard, na złamany kark, mordo. Wykorzystałem dar i włożyłem w to czas. Dziś czuję się jak as, mordo. Chociaż nie miałem superkart, teraz mam supercar, a będę miał Ferrari. Patrzą się na mnie jak na superstar. Jestem nią, kiedy koncerty gram, no to rzadko widzę dom. Ej, nie tykam się tych dram. Wybieram sobie klub, wybieram sobie dram. Muzyka żyje nią. Moje ziomki zamiast klap mają mikrofony.
Nie mam czasu na wakacje, moja firma musi stać. Jestem jak Herakles, bo mam aż 12 prac. To nie fart, ej, robię hajs, ej.
I nie mam czasu na wakacje.
Miałem zaoszczędzić to na starość, czuję, że czasu mam mało, mam za dużą presję. Internaziomolom się udało, gdyby się coś pojebało, mieliby do mnie pretensje. Nie chodzę na konferencje, mam swoją wytwórnię i swoją agencję.
Pracuję w studiu podwójnie, robot albumy dają ludziom pensję. Na wakacje moja firma musi stać. Jestem jak Herakles, bo mam aż 12 prac. To nie fart, ej, robię hajs, ej.
I nie mam czasu na wakacje.
Bujałem się tu, bujałem się tam, wybrałem ten trap, dziś bujałem się do tego cały rok. Chcieli mnie na dno zabrać tak jak Kraken, Bajma marynarz, na koncercie widzę może rok.
Mimo tylu słów wolałem pogardę, cały strach, który czułem wtedy, teraz nie ma go. Ziomale dziś reprezentantem, czuję przynależność, kiedy wychodzę na szał.
International, mało lat,
wracam z trasy z kasą, zwiedzam nowy kraj, mam new life, w którym dam ci gardzą jak anonim gal, gubią twarz. Ja już mam tożsamość, mam ten hype i perspektywy, których oni nie ogarną. I się o swe marzenia, jakbym był na KSW. Double head jak Kampis Bera, a do trapu jeden mózg. Co chodzi do mnie, to dociera, gdzie bez mózgu bym skończyć mógł. Nieskończona jest ścieżka ma, może to skończyć tylko
Nie mam czasu na wakacje, moja firma musi stać. Jestem jak Herakles, bo mam aż 12 prac. To nie fart, ej, robię hajs, ej.
I nie mam czasu na wakacje.
Dobra, dobra.